Cześć, dzisiaj przygotujemy taki piękny, domowy, pachnący czosnkiem i majerankiem boczek pieczony. A oto przepis krok po kroku. Do miski wlewamy olej, paprykę słodką, majeranek, sól kłodawską i świeży czosnek przeciśnięty przez praskę. To najlepsze i podstawowe składniki na marynatę do pieczenia boczku. Mam tutaj boczek, waga gdzieś około kilo dwadzieścia. Nacinam go od strony skóry, mniej więcej co centymetr, w poprzek i wzdłuż, tak żeby utworzyć piękną kratkę, którą później będziemy nacierać przygotowaną marynatę. Przy nacinaniu nie szalejemy za mocno, tylko tak delikatnie, żeby ten tłuszczyk naciąć do pierwszej warstwy. Wszystkie potrzebne składniki oraz cały przepis krok po kroku znajdziesz także w opisie filmu. Dodajesz coś więcej do marynaty? Napisz mi w komentarzu. Chętnie wypróbuję Twój sposób. Teraz dokładnie nacieramy boczek z każdej strony. Wcieramy pomiędzy te nacięcia, które zrobiliśmy. Z jednej, z drugiej strony pięknie wcieramy, tak jakby wklepujemy, tak żeby nabrał dobrego smaku. Tak przygotowane mięso zawijam szczelnie i odkładam do lodówki na czterdzieści osiem godzin. Po tym czasie pięknie pachnący już boczek czosnkiem i majerankiem roluję sobie wzdłuż, a następnie sznurkiem obwiązuję, żeby nie rozwinął się podczas pieczenia. Jeśli masz w domu, możesz włożyć boczek do siatki wędliniarskiej. Tak przygotowany, zrolowany boczek wkładam do zimnego piekarnika, ustawiam sto czterdzieści stopni i piekę oko-, około półtorej godziny. Sprawdzam temperaturę w środku, jeśli ma siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu stopni, wtedy włączam funkcję grilla. U mnie to jest trzysta stopni na dziesięć minut. Wtedy skórka pięknie się zapiecze, będzie chrupiąca, pyszna, taka dobrze upieczona. Następnie wyciągam i zostawiam do przestygnięcia na piętnaście minut, żeby chociaż te soki się ładnie rozłożyły. I tak wygląda pyszny, domowy boczek pieczony, pachnący majerankiem i czosnkiem. Gwarantuję sukces za każdym razem. Naprawdę super smakuje. Jeśli lubisz takie przepisy, zapraszam do subskrypcji kanału Gotowanie jest proste. Tu znajdziesz same sprawdzone domowe dania.